Dzisiaj w centrum odbył się konkurs pod nazwą Grudziądzki Przyjaciel Przyrody. Wystartowało pięć drużyn, które się składały z trzech osób i w tej drużynie musiała być co najmniej jedna osoba w wieku poniżej szesnastu lat. I na takich zasadach zabawy i też sprawdzenia wiedzy przyrodniczej, gdzie po przeczytaniu pytania drużyny się zgłaszały, wciskając przyciski, kto pierwszy, ten lepszy i szybciej, i szybciej się zgłaszając odpowiada na pytanie i zdobywa punkty. Przy błędnej odpowiedzi stracił, drużyna traciła swoje szanse. Tutaj drużyny musiały się wykorzystać nie tylko wiedzę, ale też obrać taktykę, żeby kto, która drużyna straciła powiedzmy trzy szanse, odpadała z gry, więc taktyka też tu się liczyła. Myślę, że mieszkańcy dobrze się bawili, walczyli o nagrody, ale przyznam szczerze, że są dobrze przygotowani, jeśli chodzi o ten konkurs. Chociaż Grudziądzanie bardzo chętnie powiększają swoją wiedzę, wiedzę przyrodniczą, odwiedzając między innymi Centrum Edukacji Ekologicznej. Będę czytał pytania. Gdy ktoś się wcześniej zgłosi, przestaję je czytać.
A dziewczyny mnie namówiły, ja nie wiedziałam, że coś takiego będzie miało miejsce i bardzo się cieszę. E, to był konkurs, e, taki przypominający trochę teleturniej. Wspólnie z dziewczynami e, przygotowałyśmy takie notatki i uczyłyśmy się trochę. <laughs> Bardzo przyjemnie było, bardzo fajna atmosfera.
I głodny jak? Jak wilk. Bardzo dobrze. Zaliczamy.
Dowiedziałam się już parę lat temu i występowałam co roku w nim. I to jest takie fajne utrwalenie wiedzy po prostu przyrodniczej i spotkanie tutaj z ludźmi i takie fajne spędzenie czasu. No ta wiedza na pewno też zostaje z przeszłych lat, które tutaj byłam i te odpowiedzi się nie powtarzają, więc tak, ale też więcej można wiedzieć, co się, czego się spodziewać. I dużo właśnie z koleżankami uczyłyśmy się, robiłyśmy dużo notatek, powtarzałyśmy i też ze strony Centrum Edukacji, z YouTube'a oglądałyśmy filmiki.
Dostawaliśmy pytania od prowadzącego, mieliśmy guzik i na początku ten, kto pierwszy udzielał po prostu odpowiedzi. E, mogliśmy też na siebie dawać kolejne pytania, też innych, eliminując ich. E, myślę, że to też można się przygotowując dużo nauczyć. E, I taka też integracja, taka dobra zabawa. Myślę, że warto.
My zawsze przed konkursem ogłaszamy, jaki jest zakres tematyczny. Nie wystarczy poczytać książek, bo też pytamy niekiedy o nasze eventy, czy coś naprawdę szczegółowego, ale też Różnego rodzaju pytania z gwary łowieckiej, leśnictwa, gospodarki odpadami. Chociażby dzisiaj też pokazujemy różnego rodzaju eksponaty, czy to są owady, czy narzędzia leśne, czy też ptaki. Dzisiaj na przykład była taka sytuacja, że pokazaliśmy płomykówkę i rodzice mm, nie wiedzieli, a dziewczynka wiedziała. Niestety odpowiedzieli źle, gdzie rodzice podjęli decyzję i niestety odpadli. Też były pytania dotyczące na przykład segregacji, do jakiego pojemnika wrzucisz torebkę po chipsach. I myślę, że mieszkańcy dużo wiedzieli. Z tego się cieszymy, że ta nasza nauka trafia do nich bezpośrednio i zostaje w pamięci. Nazwę tego owada. Potoczną.
Tramwajarze.
E, dobrze, tramwaj.